Kolejny tydzień i kolejny samochód. Witam serdecznie, Konrad z motopodprad kropka p l, a to Renault Captur w hybrydzie sto czterdzieści pięć koni, ale o tym za chwilę, bo trzeba zacząć moje hot or not. Więc zapraszam, a w międzyczasie możecie odwiedzić mojego Instagrama. Zaczynamy więc naszą wyliczankę. Pierwszy plus, pierwszy hot to wygląd tego samochodu. Captur zmienił się diametralnie, ma teraz fajny nowy przód pasujący do reszty gamy modelowej, który, jak widzicie, ma tutaj takie podwójne reflektory. Osobiście podoba mi się też rozwiązanie tego grillu. Jak nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział o kolorze. Biały lakier nie jest jakiś super. Tutaj mamy malowanie dwukolorowe, ponieważ na dole jest biel, a na górze różowe złoto. Chyba się nie znam na kolorach, ale widziałem ten model w ładniejszych barwach. sto czterdzieści pięć koni w tym Renault Captur to wartość zdecydowanie wystarczająca. Auto jest dynamiczne, szybko przyspiesza, a przy tym jeszcze mało pali. Jak widzicie, średnie spalanie sześć przecinek cztery litra. Myślę, że w trasie można zejść i zobaczyć piątkę z przodu, więc naprawdę mimo tej skrzyni samochód jest bardzo, ale to bardzo fajnie jeżdżący, więc to na plus. Kolejną zaletą jest system. Wspominam o tym w każdym nowym Renault, ale Open R-Link oparty na Google działa naprawdę dobrze. Ma mapy, asystenta, można ściągać szereg aplikacji, nawet YouTube'a, więc to zdecydowanie na. Jeśli oglądaliście mój film o symbiozie, wiecie, że na plus mówiłem o trybie personalizacji, który wystarczy przycisnąć ten klawisz dwa razy, włącza się My Safety Perso i dzięki temu wyłączamy na przykład I S E lub innych asystentów. Takie rozwiązanie proste, nie komplikuje jazdy, szybko pozwala włączyć, wyłączyć te tryby i to mi się podoba.
Zostawiam Wam jedną ciekawostkę. Captur w wersji hybrydowej ma mniejszy bagażnik, ponieważ to trzysta czterdzieści osiem litrów, ale dzięki przesuwnej kanapie z tyłu możemy tą wielkość zwiększyć do czterystu osiemdziesięciu litrów, ale jak widać wtedy miejsca na tylnej kanapie nie ma, chociaż luk bagażowy znacznie się powiększył. Pierwszy minus to ta skrzynia biegów. Jest automatyczna, wielotrybowa, ale działa bardzo dziwnie. Otóż pod obciążeniem na podjazdach zdarza jej się wyć, w mieście radzi sobie. A to wszystko dlatego, że masz czternaście przełożeń. cztery biegi dla silnika spalinowego, dwa biegi dla silnika elektrycznego i w sumie daje to te czternaście kombinacji. Oczywiście Renault Captur to nie jest samochód z najwyższej półki, więc nie ma się co dziwić, że jest tu trochę twardych elementów, które potrafią skrzypieć. I myślę, że to można było poprawić. Chociaż jest też gdzieniegdzie miękko. Mamy skórzaną kierownicę, tutaj jest miękko, pod kolanem też jest prawie miękko, ale oceniając ogólnie mogło być ciut lepiej.
To, co nie do końca mi odpowiada i w sumie mogłoby tego nie być, to tryby jazdy. Otóż mamy cztery do wyboru: komfortowy, eko i sportowy oraz indywidualny. A co możemy zmienić? Mechanizm, czyli pracę silnika, opór kierownicy, czyli siła wspomagania, dynamika pojazdu. Myślę, że coś ze skrzynią. I poza tym takie rzeczy jak podświetlenie, działanie klimatyzacji. Więc tak naprawdę, przekładając to na jazdę, nie ma zbytnio jakiejś wielkiej różnicy.
Zapytacie pewnie, ile kosztuje ten model. Otóż Renault Captur zaczyna się w Polsce od osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy. Jest to wersja litrowego silnika o mocy dziewięćdziesięciu koni. Za tysiąc więcej, czyli od dziewięćdziesięciu tysięcy macie wersję z L P G.
To jeszcze nie koniec, bo są zwykłe miękkie hybrydy o mocy stu czterdziestu lub stu sześćdziesięciu koni. E, one zaczynają się od stu ośmiu tysięcy. A jeśli chcielibyście Renault Captur Full Hybrid E-Tech Technology sto czterdzieści pięć koni, no to musicie wydać około stu dwudziestu jeden tysięcy. I zaświeciło słonko w ten lutowy dzień, więc, e, zostawiam Was tutaj z takim kadrem Captura. Ja już dziękuję, zapraszam na kolejne testy, które niebawem. Plusy i minusy w każdym samochodzie można znaleźć, więc pamiętajcie o łapkach, subskrybujcie. No i do zobaczenia.